Gdzie lecimy?
No, żaby. Jak tam nastroje w ekipie?
No dobrze, a powiedz dzień dobry.
No.
Dzień dobry.
Dzień dobry, z tej strony mama Mietka. Mietek ktoś przeskrobał?
No.
Nie.
A, zapomniałem, że dodali disco bomby.
O, disco bomba. A co ona robi?
I nie można nic zrobić wtedy, tylko się tańczy.
O.
To jak rzucisz, to gościu tańczy.
Zamienia cię w tańczącego zombie i nic z tym nie zrobisz, musisz tańczyć.
A, dlatego tańczyłam ostatnio.
A za gościa skilofowałem. Miał Draconis coś tanunisz, może to był Draco Malfoy. Ej, mogę iść szybko na skrzynkę B?
Generalnie
Tylko generalnie?
już możemy iść.
No to generalnie.
Midas, czy ona jest poza kółkiem?
Nie, tak. A, już jest poza kółkiem.
No, ja
To na iglicę.
już mamy skrzynkę A. Solid
A.
biegniemy do skrzynki A?
Dobra.
Tak?
Dobra, a. Dobra.
Dobra.
Dobra. Siadaj, Lina. Gdzie ta skrzynka jest?
Przed nami. Dobra, idziemy do tego kółka, tak?
Dobra.
Chodź, Mieciu. I ciebie, Mieciu, też wezmę. Ciebie już nie mogę, Mieciu, wziąć.
O!
Stary. Stary losu.
O, jest siorb. Znaczy, nie siorb, tylko potka. Bierę. O, skrzynka B jest. Skrzynka B nie jest taka B wcale, nie?
Midas, to ty?
Tak.
Solid jedziesz?
Czy w sensie ja jadę? Tak.
No, czy z nami jedziesz?
Uważaj, bo będzie lekko trzęsło.
Do Gubera biegnę. O, tam ktoś jest. Gdzie? Ale mnie wystrzeliło. Leży.
Guber podjechał.
Ciu, ja muszę zmienić tego gubera.
Poczekaj, bo muszę siorbnąć. Czemu? Ale go rozwaliłam, nie? Kto go rozwalił?
Ja.
<laughs>
Uwaga, przed nami.
Dalej jedziemy?
Tak, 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 tak.
Ma to DPF?
To to.
Ma to DPF?
Tak, tak, tak.
Tak albo nie? Ma to DPF?
Nie.
A się uciekamy stąd?
Midas i Irina, zapraszam was do mnie.
To weźmy jakieś auto.
No.
To na ciosa je rozwalę.
To wy strzelacie?
Nie. Dobra, Lina, szybko się ustaw, bo ja już kroki mam. Ustawiajcie się.
Gdzie mam się?
Lina, idź.
Wsiadłam tu.
Poszperajmy jeszcze tutaj. O, ja mam tutaj dwóch typków. Szukam rękawic mys.
To my tu siedzimy w guberze.
W górze jest typko. A nie, to bot. Pojedźmy tu.
Wjeżdżamy w nich?
No, możemy.
To na pełnej.
A, ale mi przerywało.
Po mnie, znaczy leżę. Ale go wywilczyłeś.
Nie ruszaj się.
Dziękuję.
Uciekamy do kółka?
No.
Ja biegnę, nie wiem jak wy. Tak,
Ja surfuję.
4 osoby zostały, czyli jedna osoba została.
No. Ej, wiecie, tutaj stoję przed takim czymś i wiecie, jak to się nazywa?
Nie.
Rozpadlina.
To nie jest ten ziom? Kim ty się tam lejesz?
No, z ostatnią osobą.
Woohoo!
To co, jeszcze raz?
Mhm.
Gotowi na przygodę?
Czas.
Nie.
Ahoj, przygodo.
A może polecimy na Akademię Supernowa?
Będzie 1000 ludzi.
To leć tam, a my na żaby i się później jakoś spotkamy.
My jak to przetrwamy, Solid, to będzie cud, powiem ci.
Leży.
Nie, plastelina to już było, nie?
Tak, to już było.
Kuzynka plasteliny?
Glina.
Nie, modelina.
Jak tam się trzymacie?
3 HP mi zostało, nie? I 0 osłonki. No taka jestem średnio żyjąca.
Dobra, leży. Zobacz, Solid, jak będziesz mieć pelerynę i rękawice w jednym, to patrz, co będzie się działo.
No.
A, masz to! Tak, a zgliczowało mi się. Pelerynę mam pod pachą.
U mnie wyglądasz normalnie.
Biegniemy?
Dobrze. Uważaj, Lina, na tyrolkę.
Nie.
Serio?
Nie.
O, mamy 150 metrów do skrzynki. O.
Ty, rolkę stąd zabrali.
Jadę do góry.
A nie, jest.
Tu jest.
Dzień dobry, panie Zapłon. Słyszałem, że masz tu kroki. Podwójne kroki.
Dawaj, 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 dawaj.
O, kroki. Ej, jest, że ja stoję na skrzynce A.
Mam ją.
Co tam jest?
Zapraszam ludziska do mojego busa bojowego.
Gdzie ty jesteś?
W podziemiach.
Tym busem?
Tak.
No to gimbus.
Dobra. Jedziemy.
Komuś do rezydencji niechcący wjechaliśmy. Dzieci, nie bójcie się, a to jest normalna wycieczka szkolna. Patrz, patrzę się na ciebie. A ty na mnie.
Ej, dawajcie do mnie, bo tutaj jest wojna.
Goń Solida.
Dobra, trochę zboczymy z kursu. Ale przyjedziemy na drogę.
Dobra. Gdzie oni są?
Nie ma.
Nie wiem.
Już nikogo nie ma.
Podjeżdżamy ich?
Mhm.
Ale gdzie oni są?
Już.
Ciu. Nie idź do Solida, to jest porywacz dzieci. Mieciu, nie idź tam! Mieciu, za sobą masz dziecko. Tam takie. O, Mieciu. Do kółka skręć w lewo.
<laughs> To ja.
No wiem.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Restartują się.
To ja.
To są medaliony.
Ja nie wiem,
Ja strzelby nie mam. Ja ogarnąłem.
Super.
A nie używają czarnej magii. Chyba.
Się nie siedzą.
Jakby to oni wiedzą, że my tu jesteśmy, nie?
O tam.
No.
Leci coś.
Ja uciekam. O, dobra. On to też ma. Został.
Tu. Gdzie jestem?
Solid też pomyślałem o tym samym.
Ja muszę biec, wiecie? Nie wiem, gdzie wy jesteście.
Ich tam jest dwójka, także musimy zrobić krzyżowy ogień.
Ty masz lina osłaniaj.
Walą do nas z góry, nie?
Dobra, leżą.
Leżą?
No. Strzelba potrafi robić cuda.
Albo rękawice.
Biegniecie do kółka?
Tak.
Ja nie wiem, gdzie wy jesteście. Stoję przy tyrolce. Czy ktoś tu idzie, czy
No ja idę do ciebie.
A ja jadę do was.
zjeżdżamy na dół i biegniemy do kółka?
Poczekajmy na Midasa.
Kurczę. Głupie drzewo. To.
Midas, gdzie jesteś?
Drzewo widmo. Nie podjadę pod tą górkę.
Ej, tam jest walka w mieście.
No to zjedźmy tyrolką może, co?
Dobra.
O, podjeżdża.
To.
O kurczę.
Solid, jak zszedłeś?
Ześliznąłem się.
Dobra. Siedzę.
Siedzę.
Solid, czemu ci się głowa wystaje?
Bo mam kwadratową.
Ej, ale burza tu jest.
Mamy dobrego kierowcę. Nie tykaj. Pamiętaj, że taki bus to zawsze jest osłona, nie? Trafiłem go w locie.
<laughs>
Jest typ tutaj.
Wygląda jak pionek psi.
Ja mogę prowadzić, bo ja potrafię podjeżdżać pod takie góry.
Tak. To dawaj, tylko dawaj, bo tu miejsce czeka na ciebie.
Nie bójcie się, my się zgubiliśmy, ale wy się nie zgubicie. Mamy mało paliwa.
Dobra. O, ale tu jest itemsów.
Najlepsze jest to, że nic nam z tego się nie przyda.
No.
Gdzie wy jesteście?
Leś. Wiecie, jak jest po hiszpańsku benzyna?
Nie.
Gazolina. Gdzie jesteście? Lina jest, dobra.
Ko.
Ja jestem na środku.
Midas, chodźcie może tutaj na chatę do Vadera.
Tam gdzie Midas u góry siedzi gdzieś. I snajpi. To ty?
Dostał. Dostał. Podjeżdżają mnie. Tuptuś, nie idź tu.
No, leżę.
Tuptuś, mówiłem? Mówiłem, żeby Tuptuś tu nie szedł.
No, mówiłeś.
Square Molut.
Brawo!
Brawo, ty.
Nie.